Dobry wieczór, moi drodzy widzowie. Pewnie jesteście tu, gdyż chcecie zobaczyć otwieranie, gdy pełna drużyna roku pojawiła się w paczkach i to też dzisiaj dostaniecie. Witam serdecznie, jestem Jcob, to było dziwne. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jcob, już lepiej. No i właśnie wybiła godzina dziewiętnasta, więc sprawdzamy oczywiście, co oprócz całej drużyny roku pojawiło się w paczkach do kupienia, jakieś ciekawe, oraz w S B C. To jest moja drużyna, jak widzicie, Gareth Bale został zrobiony. Taka cena, uważam, że warto. Reszta też wygląda dobrze, nie czarujmy się. Tutaj drużyna roku, karty z drużyny roku są przez dwadzieścia cztery godziny tylko dostępne, no dobra, więc trzeba to wykorzystać. Co zaczniemy od tego, co mam przygotowane, nie jest tego wiele, ale trochę jest. osiemdziesiąt trzy piłkarze oraz trzech obrońców. Wiem, niewiele, natomiast zmierzamy jeszcze do paczek promocyjnych. Co ciekawego się tu wydarzyło? Jest paczka, no za tak naprawdę, okej, ona tu była, byłem przekonany, że coś jeszcze fajnego padnie. Ajajajajaj, niewiele się wydarzyło, no ale dobra, otworzymy w takim razie tę paczkę oraz tę paczkę i może jakieś... Nie, te nie. No doładuję trochę pońców. Dobra, to już wiemy, co zaraz otworzymy, ale sprawdźmy jeszcze S B C. Czy coś może ciekawego się pojawiło tutaj do otworzenia? A więc tak, oczywiście w ulubionych mam tutaj... Podwójne rozbudowy się oczywiście odnowiły, ikona jest nadal dostępna, Paul Pogba, Paul Pogba fajny, ale co z tego, Mbappe jest dostępny, też jakby ktoś chciał sobie zrobić. A reszta, no wygląda na to, że nie ma za wiele oprócz ulepszeń Bundesliga, te, które były, żadne jakieś fenomenalne S B C raczej się nie pojawiło. Taka końcówka wydawałoby się, że zrobią na grubo, a wyszło tak dość chudo. No dobrze, moi drodzy, w takim razie zmierzamy do sklepu. Zanim wykorzystamy oczywiście te paczki, które tutaj mamy przygotowane, to otworzymy sobie to, co w sklepie jest, jako że widziałem, że sam, są one tam takie kończące się. Zacznijmy od tej paczki za trzysta pięćdziesiąt tysięcy monet, tysiąc siedemset pięćdziesiąt FIFA pointsów. Otwieramy, zobaczmy w takim razie. Zaczynamy nasze pierwsze otwieranie. Jaka tu będzie karta, nawet niespecjalna, żadna, no ale dobra, niech będzie osiemdziesiąt siedem, osiem oczywiście. Ruben Dias, niezły początek, jest oczywiście karta team, znaczy nie team of the year, tylko karta walkoutowa, no ale z drugiej strony można było się tego spodziewać, jak tam były chyba gwarantowane trzy karty z osiemdziesiąt sześć, coś takiego, no nieważne. Tak czy inaczej zobaczmy tutaj, oczywiście na wypożyczonko, weźmy sobie dodatkowego Messiego, niech się tam połączy. I ikona Toty na wypożyczenie. No oj, Ronaldinho, musimy zabrać, musimy, bo nawet jak na wypożyczenie to przetestować warto, prawda? Ehm, dobra, jeszcze tu jest Rodri. No okej, Rodri, co z tobą możemy zrobić? To się połącz. Rodriego możemy wysłać na listę transferową, więc mi to odpowiada jak najbardziej. Wysyłamy wszystko oczywiście, reszta do śmieci. To może teraz ta paczka? Pięć ich otworzymy. Zaraz sobie jeszcze tą doładuję do końca. A, mówiąc o Rodri, między innymi, którego wysłaliśmy na listę transferową, moi drodzy. Rodri prawdopodobnie zabierze udział w meczu z Arsenalem. Tak, bo chciałem nawiązać do oczywiście tego, co będzie działo się w najbliższy jutro i w najbliższych dniach. Chodzi o F A Cup. Mam nadzieję, że widowisko będzie lepsze niż ta karta tutaj, gdyż chciałbym podzielić się z wami moimi przewidywaniami na niektóre mecze, więc po kolei na kuponiku, który sobie stworzyłem, są następujące. Oczywiście City oraz Arsenal. Największe spotkanie, jeżeli chodzi o F A Cup. Ja na pewno będę oglądał, nie wiem jak wy. Tutaj dla mnie oba zespoły strzelą bramkę. Nie chcę stawiać, kto wygra, ale tak mi się wydaje. Dobra, otwieramy kolejną paczkę, a ja wam mówię, co jest dalej. Walsall kontra Leicester. Tutaj czyste Leicester z prostego powodu. Są to zawodnicy mimo wszystko Premier League. A może to kiedyś też będzie zawodnik Premier League dla Czerwonych Diabłów? Zobaczymy. Następnie mamy Accrington kontra Leeds. Tutaj także czyste Leeds dałem. Następnie Fulham, Sunderland dałem Fulham. A w meczu Preston North End kontra Tottenham czysty Tottenham. Oczywiście kuponik jak zawsze na Betclicu stworzony za pięćdziesiąt złotych, a moi drodzy, jeżeli wy jeszcze nie macie konta, a macie osiemnaście lat, to serdecznie zachęcam was do założenia go z kodem właśnie Jcob. Będzie mi bardzo miło, jeżeli go użyjecie, bo wtedy przysługuje wam freebet do dwustu złotych w przypadku przegrania waszego pierwszego zakładu. Ale to oczywiście tylko dla osób pełnoletnich i przypominam, moi drodzy, żeby grać odpowiedzialnie. No i pamiętajcie, że jest to tylko zabawa, a nie żaden sposób na zarobek. No dobra, na razie szczęście nam absolutnie nie sprzyja, jeżeli chodzi o te paczki, ale kto nie otwiera, ten nie ma, prawda? Brakło mi fapońców. Dobra, jeszcze doładuję troszeczkę, bo kto wie, może ostatnia paczka akurat się tutaj uda. Sprawdźmy to, potem przechodzimy już do tych, które mamy. No jest walkout, jest walkout, ale co z tego? Kto to będzie, kto to będzie? Środkowa obrona. Jestem prawie pewny, że trafiłem Rubena Diasza wcześniej i on nie był... Kamera nie poszła w stronę walkoutu, więc dziwne to jest dla mnie, no ale niech będzie, niech będzie. Bierzemy go sobie oczywiście, no jest on duplikatem, natomiast sprzedawalnym, więc to jest najważniejsze. Przechodzimy teraz do tych moich paczek, które mamy tutaj i lecimy po kolei. Paczka osiemdziesiąt trzy plus. Zobaczmy, zobaczmy, moi drodzy. Walkout, no przede wszystkim walkout, tak, Milinkowicz-Savic osiemdziesiąt sześć, no ale nie jego tutaj szukaliśmy w tym całym zestawieniu. Przypominam, mamy wszystkie karty Team of the Year dostępne. osiemdziesiąt cztery Di Maria, no dobra. Ale nie ma jakichś bangerowych totalnie, e, nie ma bangerowych S B C, to mnie troszeczkę martwi, to mi, tego jest mi bardzo szkoda. No ale zobaczymy tutaj, może tutaj Bono, to będzie Bono, którego trafiliśmy przed chwilą. Niedobrze, niedobrze. No dobra, teraz trzech obrońców. Potem oczywiście sobie jeszcze raz zrobimy te S B C. Więc może to nie będzie aż takie złe. osiemdziesiąt osiem, okej, biorę Navasa takiego z przyjemnością, więc tutaj nie ma co narzekać. I jeszcze osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt cztery Hernandez. Git, git. Będziemy mieli, oczywiście przypominam, jeszcze szansę na to, żeby te jeszcze raz je zrobić i być może coś trafić. Być może nie, ale teraz jest walkout po raz kolejny. Będzie to Hiszpan, osiemdziesiąt Laporte, okej, osiemdziesiąt sześć. No dobra, nie są złe te paczki, trzeba powiedzieć, że nie są złe, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy to już może troszeczkę gorzej. No ale jeszcze jedna, jeszcze jedna, zobaczmy w takim razie i... Ajajajajaj, osiemdziesiąt cztery, no zdecydowanie najgorsza ze wszystkich, jakie mieliśmy.
Na razie. No dobra, no ale wykorzystamy to oczywiście zaraz do zrobienia po raz kolejny S B C, więc dajcie mi chwilę. Okej, S B C skończone, niestety wyszły tylko cztery paczki z tego, ale, ale na spokojnie. Otwórzmy cztery, zobaczmy, co się wydarzy i potem będziemy decydować, czy może by nie zrobić ikony jeszcze dzisiaj. Zobaczymy. Lecimy i co tutaj będzie? Od czego zaczniemy? S P osiemdziesiąt pięć Gündogan. No nie jest to nasz najlepszy traf, jaki mógłby być, ale osiemdziesiąt pięć razy dwa, no dobra, niech będzie, przyda się właśnie do zrobienia ikony. I teraz tych trzech obrońców. No jeżeli mamy gdzieś szukać szansy w trafieniu karty Team of the Year, no to właśnie w tym, w tej formacji, no bo nie czarujmy się, jest to najprostsze. Laporte po raz kolejny, niedobrze, niedobrze, ale usuniemy go sobie, ja sobie go przywrócę później. Albo nawet w tym momencie byśmy go może wykorzystali do zrobienia S B C, niech tak będzie. No dobra, coś udało się zrobić, najniższy składzik z tej ikony do zrobienia, więc jest już on gotowy, potem zostaje nam osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt sześć, więc to też jest bez problemu do wykorzystania, ale zanim to lecimy z kolejnym obrońcą. Teraz lecimy z kolejnym obrońcą i zobaczmy, nie ma, nie ma niestety, ale jest walkout. Zobaczmy, kogo tutaj spotkamy. No znowu Diaz, o nie, <laughs> o nie, znowu musimy go wykorzystać. Moi drodzy, chyba tylko to mi zostało. osiemdziesiąt pięć, dobra, zróbmy osiemdziesiąt pięć. Dobra, trzech obrońców. Ostatnia paczka z S B C, prawdopodobnie jaką tak mogliśmy na toty zrobić, no i oczywiście niewiele tu wyszło. Niewiele wyszło. Dobra, wiecie co? Dajcie mi chwilę, ja zrobię sobie troszkę tych paczek osiemdziesiąt jeden plus, bo a nuż coś się uda, nie? Tutaj wrzucić. Spróbujmy. No dobra, stworzyłem dziewiętnaście paczek, dwóch zawodników osiemdziesiąt jeden plus. Jeżeli coś ma mieć gdzieś szczęście, z tego co pamiętam, kiedyś trafiłem kartę toty właśnie z tej paczki, więc spróbujmy, moi drodzy. Numer jeden, co tu może być? Zaczynamy od osiemdziesiąt pięć, to nie jest źle, aczkolwiek chyba go mamy i to jest problem. A nie, wykorzystałem go już, świetnie. Numer dwa to bramkarz o, Unai Simon. Co zobaczymy dalej? Jest to, okej, okej, Verratti osiemdziesiąt siedem i o tym właśnie mówię, to mi się podoba jak najbardziej. Oby więcej takich, oby jeszcze jakieś kolory się tu dostały. No i teraz zobaczmy osiemdziesiąt trzy Luis Alberto. Oj, to jest słaba paczka. Oj, karta Team of the Week. Kto to może być? Wojwoda. Nie znałem, ale poznałem w tym momencie. Jeszcze trzynaście przed nami, zobaczmy, co tu może się jeszcze chować. Środkowy po... Oj, widziałem go już. Okej, kolejna karta Team of the Week, tym razem Shaqiri. No ale chciałem trochę koloru innego niż złoty i dostałem kolor inny niż złoty. Chciałbym niebieski albo biało-niebieski. Walkout teraz, tego jestem pewny. Oj, bramkarz to będzie Mendy osiemdziesiąt sześć. Nie mówcie, że znowu Luis. O nie, teraz Soler osiemdziesiąt trzy. Nie będę was kłamał, moi drodzy, nie wygląda to dobrze, aczkolwiek teraz Di Maria osiemdziesiąt cztery. Grealish osiemdziesiąt cztery. Ah, znowu nic, Bonucci osiemdziesiąt cztery. Immobile osiemdziesiąt sześć, spoko, walkout zawsze na propsie. osiemdziesiąt cztery Ramos. I trzy ostatnie paczki z naszego S B C, z naszego craftingu tutaj. Wow. No, Nie. No raczej cie... Walkout, walkout na koniec. Kto to będzie? Z Niemiec? Środkowy pomocnik? Toni Kroos, którego mamy i to jest chyba najlepszy moment, żeby przejść i pomyśleć o paczce z ikoną. I oddaliśmy dobrych zawodników, natomiast właśnie dzięki temu też będziemy zaraz otwierali paczkę z ikoną. Moi drodzy, to jest nasza szansa na ulepszenie znowu składu, więc bierzemy oczywiście. Jeszcze sobie otworzymy paczkę za S B C, zanim wleci ikona. Okej. Paczka już jest, ale wiecie co, doładowałem jeszcze sześć tysięcy FIFA pointsów i otwórzmy, dajmy sobie jeszcze szansę na tę całą drużynę Toty. Być może, być może się uda. Czemu nie? Czemu nie? Czemu tak? Zobaczmy, osiemdziesiąt sześć Thiago Silva. No nie, nie, nie jego szukaliśmy, nie jego szukaliśmy, ale niech będzie. szesnaście kart, całkiem okej. Jeszcze mamy pięć prób. To nie koniec, a na koniec oczywiście wpadnie ikona. Natomiast da, mówię, te dwanaście tysięcy w sumie fapońców na tą całą drużynę, żeby wpadło. Bono, to będzie Bono, wow. Nketiah oczywiście też jeszcze do nas trafia, a my zbliżamy się do trzech ostatnich paczek. Zgadza się? Zgadza się. Trzy ostatnie paczki. dwanaście tysięcy w sumie fapońców. Niewiele ciekawego. Powiedzmy sobie jasno, niewiele ciekawego. Ja wiem, że nie ma wielu kart specjalnych przede wszystkim w tym momencie. Teraz Hernandez osiemdziesiąt cztery. No ale mimo wszystko dużo osiemdziesiąt cztery, niech będzie, resztę wyrzucamy. Dwie do końca. Dwie do końca, panie i panowie. W takim razie zmierzamy. Widzę, że tutaj ludzie aż tyle ich nie otwierają. Pewnie czekają na jakieś lepsze, co też prawdopodobnie byłoby rozsądne, ale ja chciałem od razu otworzyć właśnie na tę całą drużynę Team of the Year. Szczególnie to są tylko dwadzieścia cztery godziny, więc warto to wykorzystać. No dobra, jego sobie tam rzucamy. No i ostatnia paczka za FIFA Points, ostatnia paczka z szansą na toty i... I mamy walkout, ale toty to to nie jest. Niestety, ajajaj, Aymeric Laporte, to po raz trzeci już chyba dzisiaj. No dobra, to zmierzamy w takim razie do ikony, niech będzie i zobaczmy, czy może tam będziemy mieli troszeczkę więcej szczęścia. Oby tak. Na razie wszystkie moje ikony, które trafiałem, raczej sprawiały, że mogłem ich poużywać. Więc mamy ikonę pośrednią Prime, e, albo Mistrzostwa, Mistrzostwa Świata osiemdziesiąt osiem plus. Lecimy. Przede wszystkim, czy to będą co? Zwykła ikona, byle Prime, Holandia, S... Seedorf o dziewięćdziesiąt jeden. Okej, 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 okej. No, tempo mogłoby być troszeczkę lepsze. Nie wiem, w jakiej on teraz... To jest chyba jego prime, tak mi się wydaje. Ale to jest, no nie, dwieście tysięcy. Kurczę, myślałem, że będzie troszeczkę mimo wszystko lepiej. Chyba jednak L. Chyba jednak, moi drodzy, mogłoby być lepiej. Tak, ale jak już zobaczyłem Holandię, tak na chwilę, na chwilę mi się to spodobało. Tylko nic więcej się nie wydarzyło, niestety. Czy Seedorf mógłby zastąpić Kina? No Kin jest o wiele bardziej defensywny, ale z drugiej strony mamy defensywnego Casemiro, mamy defensywnego Petita, więc być może jest to jakaś opcja. Aczkolwiek on nie ma alternatywnej pozycji środkowego pomocnika, co mi trochę psuje całą koncepcję tutaj. Moi drodzy, nie ma co przedłużać. Ja wam dziękuję bardzo. Troszeczkę pootwieraliśmy dzisiaj. Uważam, że to było Całkiem dobre. Karty drużyny roku są dostępne jeszcze przez siedem dni i dwadzieścia trzy godziny. Okej. Karty z drużyny roku są przez dwadzieścia cztery godziny tylko dostępne, no dobra, więc trzeba to wykorzystać, czyli dłużej niż myślałem, więc pewnie jakieś polowanie jeszcze zrobimy. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się podobało, jeżeli tak, łapeczka w górę doceniłbym bardzo, doceniłbym też subika i doceniłbym też, e, karty toty kiedyś. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, na razie, cześć i do usłyszenia.